Silent Hill zdobywa najlepsze możliwe oceny i wychwalany jest przez większość recenzentów, jednakże to w tle rozgrywa się mini aferka o uwzględnienie pewnych elementów woke culture w nowym remake'u polskiego studia. A w dzisiejszym odcinku zostaliśmy poinformowani o kolejnym remasterze od niebieskich. Tom Henderson zdradził nam nieco strategię Ubisoftu w kwestii wydawania kolejnych asasynów, a na koniec pracownik działu monetyzacji z Ubisoftu nazwał ludzi krytykujących to studio nieprzyzwoitymi ludzkimi jednostkami. Remake Silent Hill 2 jeszcze na dobre nie zadebiutował, a już chrzczony jest mianem wybitnie świetnej gry, która może być nawet pretendentem do gry roku. Póki co strona gry na Metacriticu świeci się na zielono, uzyskując średnią 87 punktów wszystkich recenzji krytyków, a na Steamie gracze, którzy bawią się w Early Accessie, w głównej mierze wystawiają pozytywne recenzje, co przyczyniło się do tego, że widnieje tam teraz łatka przytłaczająco pozytywnych recenzji. Wielu graczy naprawdę podziwia Bloomer za to, że potrafili dopracować coś już perfekcyjnego. Po prostu nazywają to remake'iem idealnym, gdzie oprócz standardowej poprawy oprawy wizualnej zostały skomponowane nowe soundtracki, dodano więcej elementów fabularnych czy zakończeń, tak więc na pewno trzeba pogratulować Bloomerowi za to, że czegoś takiego w ogóle dokonał. Jednakże mimo tych wychwalających i pozytywnych recenzji pojawiają się też te negatywne, ale one są raczej tutaj troszeczkę abstrakcyjne. Dlaczego nazywam je w ten sposób? No to słuchajcie, strona tej gry na Wikipedii w ostatnim czasie była bardzo często zmieniana przez różnych niezarejestrowanych użytkowników, którzy to za swój cel obrali opinie i recenzje właśnie dotyczące Silent Hill 2. Zmieniali je w ten sposób, by przedstawiały one najgorsze możliwe opinie i nawet przedstawiali w inny sposób niektóre z recenzji, często zaniżając oceny niektórych serwisów, tak aby to wyglądało na to, że ten remake jest kompletną katastrofą. No i właściwie nie znamy pobudek, którymi kierowały się takie osoby, no ale powstały szybko teorie, które mówią nam o tym, że ten atak spowodowany jest niezadowoleniem graczy z powodu uwzględnienia woke culture właśnie w Silent Hillu 2. Niejasnym jest do końca to, gdzie takie osoby dopatrzyły się tych elementów, no chyba że ktoś przyczepił się do tego, że po prostu niektóre postacie i rysy twarzy zostały nieco zmienione, a w opinii niektórych po prostu pogorszone. Można jasno stwierdzić, że dotarliśmy chyba do momentu, w którym obie skrajności są jednakowo idiotyczne. No bo wrzucanie Silent Hilla 2 przez wzgląd właśnie na to, że niektóre postacie wyglądają nieco inaczej i nie są może tak atrakcyjne, nie są może tak przyjazne dla oka, jakkolwiek to zwał, do jednego wora z innymi produkcjami, które rzeczywiście w nachalny sposób propagują nam właśnie tematy inkluzywności i te wszystkie afery, te wszystkie sytuacje ze Sweet Baby mocno namieszały w baniach wielu ludzi i wytworzyło się pewne kółko adoracji, które nie jest w stanie do siebie dopuścić żadnych przekonań z zewnątrz. I tyczy się to jednocześnie tych zwolenników woke culture, jak również tych, którzy są anti-woke. Według doniesień, które otrzymaliśmy od Toma Hendersona, plany Ubisoftu zakładały, że w ciągu najbliższych 5 lat miało pojawić się blisko 10 tytułów z serii Assassin's Creed. Informacja ta może na początku zadziwiać, jednakże kiedy zagłębimy się w ten temat i uświadomimy sobie, o ilu grach aktualnie Ubisoft gdzieś wspominał, to nie wydaje się to wcale takie niemożliwe. Za niedługo ma pojawić się Assassin's Creed Shadows, głośno robi się o remake'u Black Flaga, zapowiedziany jakiś czas temu został Assassin's Creed Hexe oraz mobilniak Assassin's Creed Jade, a do tego sporo się mówiło o Assassinie Online, czy też Animus Hub, który miałby połączyć wszystkie gry z cyklu i być pewnego rodzaju grą usługą. Niestety albo stety, zależy dla kogo, opóźnienie Shadows mogło spowodować efekt domina i przesunąć nieco plany Francuzów w czasie. Wiemy też, że to ostatnio kontrowersyjne studio chce wydawać nową, główną odsłonę cyklu co mniej więcej 2 lata i że nad nową taką grą aktualnie pracuje zespół Ubisoft Bordeaux, czyli twórcy ostatniego Assassina Mirage. Rzekomo też powstaje Project Nebula, który ma być odsłoną osadzoną w świecie Imperium Azteków, Indiach i w niektórych miejscach dookoła Morza Śródziemnego. Czy tak rzeczywiście będzie? Patrząc na ostatnie dokonania tego studia, możemy się sprzeczać, jednakże nie ma co mówić, są to na pewno ambitne zamiary i najbliższa przyszłość sama to wszystko zweryfikuje. Sugerując się ostatnimi głośnymi plotkami na temat God of War'a, możemy wywnioskować, że PlayStation Studios nie wyciąga dużo z lekcji dotyczących niechcianych remake'ów czy remasterów. Niedawno głośnym echem odbiła się zapowiedź Horizon Zero Dawn Remastered i tego, jak bardzo niepotrzebne jest to odświeżenie tego tytułu, a tu znowuż wracamy do kwestii właśnie remasterów i remake'ów dużych, znanych IP podległych PlayStation. Tym razem mowa jest jednak o trylogii God of War'a, czyli o grach, które zostały wydane 2 dekady temu. Źródło informuje nas też o tym, że God of War Ascension i gry na PSP również mają otrzymać odświeżoną wersję, a ujawnienie takiego zremasterowanego zestawu przewidywane jest na marzec 2025 roku, w 20. rocznicę serii tej gry. Mimo że jest to kolejny remaster, który wyszedłby spod skrzydeł niebieskich, to jednak nieco inaczej na to się patrzy, gdyż rzeczywiście tamte gry nadgryzione są już zębem czasu i zabranie się za dostosowanie ich do współczesnych czasów nie jest tak kontrowersyjnym i abstrakcyjnym wyborem, jak chociażby remaster wcześniej wspomnianego Horizona. Jeden z pracowników Ubisoftu odpowiedzialny za monetyzację w ich produkcjach odniósł się do sytuacji, jaka ma miejsce aktualnie z wylewającym się hejtem i krytyką na francuskie studio. Jego zdaniem to, czego doświadcza aktualnie to studio, jest niesamowicie trudne i osoby, które tylko napędzają tą wrogość wobec Ubisoftu, są po prostu nieprzyzwoitymi ludzkimi jednostkami. Lamentuje on, iż gracze życzą, by Ubi po prostu upadło tylko i wyłącznie z tego powodu, że jakaś produkcja czy produkt nie trafił w ich gusta. Podkreślił on, że najbardziej cierpią pracownicy Ubisoftu, którzy każdego dnia starają się dostarczyć swoim fanom niesamowite doświadczenia w swoich grach i to już wystarczająco ich obciąża. To na tyle.